Cześć mordeczki, z tej strony Kaluch, witam was serdecznie z Wiką, Alex i Shio, których jeszcze nie widzicie, ale za moment zobaczycie.
Siemanko!
Jesteśmy, moi drodzy, w AquaCity Park w Popradzie. Jesteśmy już tu ładnych parę godzin i jak ci się podoba, Wiki?
Jest super, naprawdę. Próbowaliśmy dzisiaj tyle nowych rzeczy.
Tak, i zresztą wszystkie te rzeczy zobaczycie już za moment, także miłego oglądania. Jeśli odcineczek wam się spodoba, zostawcie łapeczki w górę.
Łapeczki w górę!
Łasz!
Dojeżdżam bydlaka.
Muszę dać tam z przodu do ciebie. Ej.
Co musisz zrobić? O fuck, to będzie tragedia! O fuck!
Czemu ja jeszcze nie nagrywam?
Jezu, dawaj, dawaj, dawaj. Musisz tak zamaścić szybko. Złapcie mnie. Tylko bez gejozy! Złapcie mnie! Co to znaczy?
Nagrywasz to, Karol?
Staram się. A! Nalało mi się wszędzie. Dobra, to się z przodu, on już ma głowę prawie zgniętą.
Jezus Maria, nie potrafię wsiąść. O co chodzi?
Ale weź, może stańmy na nim, stańmy na nim. Nie. Dawaj, dawaj, dawaj.
Wieloryba.
To jest to stary, to trzeba zrobić. Raz, dwa, dawaj, dawaj.
Wiesz, jak przypierdzielisz 3, 4.
Jaki no?
Jaki
Król normalnie.
Ty przetrąciliście mu szyję.
No już
A nie ma tego.
Siema, jesteśmy teraz na kole, które obraca się w wow, wow.
Nie puszczaj.
I 150 km na godzinę,
150 km na godzinę.
Znaczy to jest śmiałkiem.
30 klatek na sekundę. Śmiałkiem jest on, a potem będę ja. Ja.
No chyba, że on zginie.
Chyba, że on zginie.
Jak się czujesz przed wejściem na to?
Bardzo dobrze. Bardzo jestem mega podekscytowany.
Tylko nie umieraj, proszę.
<laughs> Jaki śmiech śmierci.
Włóż kamerkę, no właśnie.
O Boże!
Powiedz coś.
Ostatnie słowa! <laughs> O nie! O nie!
What? What?
Zaczyna się źle robić. Jakie przeciążenia! Nie, nie, nie!
Ale masz fajne chodaki.
Zajebiście. Mega kozackie buty. Weź się obróć bokiem. Jakie kozackie buty.
To jest tweet 2018.
Będą wytepować za chwilę.
Easy Boost 80.
Jezus Maria, ja się nie boję, normalnie.
Jak creepy wygląda, nie?
To jest takie trochę, wiesz, z jednej strony.
Potem idziemy do drugiej komory, tam jest minus 120 i tam będziemy 3 minuty.
Żegnaj.
Ale jaja.
Tu jeszcze może filmować, tam jeszcze jest widno.
Pokażcie temperaturę, jaka jest na razie.
Już pokazywałam.
Ja tu pri obloku. Zažij się, no, kiwaj nam, tak jest, dobrze cię widno.
<laughs> Ej!
No, tak.
Jak zniknął we mgle.
No i...
Mogę cię dotknąć? Uuu, jaki jesteś zimny.